Siema, z tej strony Slovenskoball i nie próbuj mnie nawet z tego rewolwera zastrzelić. Dzisiaj...
No co? Nie.
No nie, moje miny!
Widzowie... Zamknij się.
A masz.
Widzowie, no czy wy możecie
Dobra, chodź.
No nie, 2 miliony gnom!
Widzowie, ja ich zabiję chyba.
Dobra, chodź.
Jezu, dobra, widzowie, już naprawdę robimy chyba, a przestańcie się zabić.
Chodź, Tomek to. No dobra. Nie, przestań no.
No wy jesteście tacy pijani, dobra.
Bierz ten. Już no.
Dobra, także 3,
Zaczynamy.
Und der
Nani.
2, 3, 2, 1, start.
Heizen bis in kleine.
Dawajcie menele.
Dobra.
No i kto wygra? Oczywiście się tłuką.
Czekaj, bo mi się menu włączyło!
<laughs> Tomekso
Menu mi się włączyło!
Czekaj, czekajmy chwilę, czekam na ciebie chwilę, czekaj.
dostał menu na ryj.
Jesteś już? Dobra, chodź tu!
Dobra.
Dobra, no i się biją. O, Tomekso się wyłożył. Tomekso się wyłożył, jak zawsze. Ciekawe. O, tym razem może Tomek zdechnie, a...
Lecisz!
I
Jest!
O,
Wygrałem!
Ignacy, nawet ty, no nie
sekundo.
<laughs>
wytrzymam.